Witam Państwa, 13 kwiecień i tak to wygląda u nas, ale muszę powiedzieć, że wczoraj się pszczoły oczyszczały jakoś tak dziwnie. Sporo jest kału nad ulami. Nie wiem, czy to jest jakaś oznaka chorobowa, czy też coś jest. No i widzę, że jakieś takie dziwne sytuacje. No ale dziś już jest cieplejszy dzień. Dzisiaj wejdziemy tam do środka, zobaczymy, co się dzieje po tych zimnych dniach. No i tamten ul w ogóle nie lata, ten, który trzeci. Strutowiała rodzina. Jak Państwo widzą, to już trzeba będzie otworzyć im wszystkim. Ale to już tak jeden na próbę otworzymy całkowicie. No ale to już można zabrać, żeby nie hałasowało. No jest coś tych... No nie wiem, ta pogoda jest taka zmienna. No i tutaj zobaczymy. No noszą pyłek. Pszczoły dzisiaj dołożymy im węzę. Jak tak można patrzeć ogólnie. No nie na wszystkich, ale tak na części widzę, że nie wiem, czy to był taki silny oblot, że pszczoły troszeczkę po prostu załatwiały się na ule, bo jest ich za dużo, czy też jest jakiś inny powód tutaj. No ale jak tu ogólnie patrząc, to takie to szaleństwa są. O, jednak ćmiel był chyba niepożądany lub zmarzł po prostu na tym. No ruch jest niesamowity tych pszczół. O, tak przejdę tutaj. O. No i jak mówię, no i to nawet ta silna rodzina, no jakoś tak mnie to zaskoczyło troszeczkę, muszę powiedzieć. Nie wiem czemu, no zobaczymy, jaki tam jest rozwój. No już ma być bardzo ciepło, to może tutaj coś, no i tutaj woda. Jak widać, pszczoła sobie pobiera, ale już się zakończyło. Tutaj musimy tutaj.
O. Hapa, <laughs> cześć. No, jak widać. No, nie ruszaj się, gdzie jest.
Tata. Nie ma.
No. <laughs> O. O, uderzają, bo one lecą. Tutaj jest ich dużo i dlatego jest ten problem. No i tak to wygląda. O. Tak właśnie, co?
One mnie atakują.
Bo może zapach masz jakiś. Nie, no bo one tutaj w tą stronę lecą, no nie? Dlatego jest takie złudzenie, że atakują, bo uderzają, bo jest ich dużo. Także pszczoły się rozwijają. No oprócz tego ula, to dzisiaj go spróbujemy coś zrobić z tą strutowiałą rodziną. Dołożymy go do rodziny.
Siedzi na tobie.
Słucham?
Siedzi na tobie.
To nie jest, bo jest ciepło na czarnym, dlatego.
Ale ona się chciała na białe. Chciała na jakiejś tej kremowej. No. To jest słońce.
O. No bo jest tutaj mało miejsca, pszczół jest dużo, no i właśnie takie delikatne zaniepokojenie. No zobaczymy, co to jest. Czy też tylko powodowane to jest dużą ilością pszczół, a po prostu po tych zimnych dniach pszczół jest bardzo dużo i oblatywały się i no powiem szczerze, że tak nigdy nie było, żeby aż tak, czy jest jakaś to biegunka, czy coś, ale zobaczymy dzisiaj dokładnie w ulu i to sprawdzimy. No ale może nie powinno być coś takiego strasznego. Także na razie jest to ładnie wygląda, ruszyły pszczoły. Powiększymy wlotki, damy węzę, podamy i zobaczymy, jak to się będzie kręcić. Także na razie pozdrawiamy i życzymy wszystkiego dobrego, udanej niedzieli. Do zobaczenia po południu.